Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, co nie, no to tak, kochana mamusiu, w tym liście ja chcę ci powiedzieć, co trzeba, co nie, czyli dzisiaj w tym liście ja ci opiszę i napiszę to, co trzeba, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, to co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, kochana mamusiu, w tym liście ja ci opiszę to, co mam, co nie, no to okej, teraz, co nie, kochana mamusiu, w tym liście, co nie, no to okej, teraz, co nie, kochana mamo, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, kochana mamo, co nie, no to okej, co nie, kochan mamo, no to teraz koniec gadania, a czas na pisanie dalszego listu, co nie, kochana mamusiu, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to okej, co nie, Hubert, no to co my ten tego dzisiaj robimy, Hubert, no mi to powiedzcie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, Hubert, no to co my ten tego dzisiaj robimy, Hubert, no mi to powiedzcie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to jak tam, Hubert, Huberciku ty mój, co nie, no to zróbmy może dzisiaj coś nowego, co nie, Hubert, co nie, zróbmy my co mamy, co nie, Hubert, chodźmy my gdzieś tam, gdzie mamy, co nie, Hubert, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, Hubert, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie Alina, no to co ten tego teraz, co nie Alina, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie. Chodźmy może najpierw spytać się mojego starego, czy nas puści poza cmentarz, co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, co nie Alina, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej. Chodźmy się spytać mojego starego, to może nas puści, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie Alina, no to poczekajmy i chodźmy do niego, co nie, no to okej.
No to dobra, no tak ja wam pokazałem ten tego no Alinę i Huberta, co nie, no to teraz czas wam pokazać to co mamy, co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, teraz. Zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to teraz ten tego koniec gadania, co nie, no to okej, teraz co nie, no to teraz czas wam pokazać reakcję Edzia, co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie moi kumple, no to okej, niech wam będzie, ja wam pokazuję pana Edzia, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego, co nie Alina i Hubert, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to dobra Alina i Hubert, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to dobra, możecie iść na dwór, co nie, ale z tym no tym pysiem i mandarynką, co nie, no to chodźcie tutaj pysio i mandarynka, co nie, no to. Nie to okej, no to chodźcie tutaj pysio i mandarynko, co nie, no to czas teraz zrobić co mamy, co nie, no to.
Okej, co nie no to dobra, chodźcie tutaj, a ja sobie poczekam, co nie Pysio i Mandarynko, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie panie Edziu, my zaraz zrobimy my to co mamy co nie panie Edziu, no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie panie Edziu, my zaraz zrobimy my to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie moi kumple kochani, co nie panie Edziu, idę teraz się przebrać co nie i ubrać, a potem iść z Hubertem i Aliną, no to ja jestem na to gotowa co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, panie Edziu, co nie panie Edziu, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie panie Edziu, no to ja tam razem z Mandarynką zajmę się Hubertem i Aliną, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, teraz co nie no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie moi kochani, co nie no to okej, niech wam będzie, co nie panie Edziu, no to okej.
No to dobra, no i właśnie tak ja wam pokazałem tych no kolesi co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, a czas wam pokazać wam tych co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz Będzie co nie no to okej, co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to czas wam pokazać tych kolesi, co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, czas wam ich wam pokazać, co nie no to teraz koniec tej sceny, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie mołdzą dupą, no to co my ten tego dzisiaj robimy na cmentarzu, no mi to powiedzcie, co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to okej, co nie mołdzą dupą, no to może chodźmy w bardziej romantyczne miejsce, na przykład do miejskiego parku, co nie no. To okej, co nie no to okej, co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej. Teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to chodźmy z tego zadupia mołdzią dupą, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to okej, co nie no to okej, no to niech wam będzie, ja należę ciągle do kryptonimu klanu na drzaje, co nie no to okej, co nie no to okej, teraz, co nie no to okej, teraz, co nie no to okej, co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to niech wam będzie. Musimy my dołączyć do kryptonimu klan na drzewie Dywizja Polska, co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie. No to dobra ten tego teraz, co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, teraz, co nie no to okej, teraz, co nie no to okej. Czas wam pokazać tych no tych innych kolesi koło cmentarza, co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to niech Wam tak to teraz co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, co nie no to okej teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie czas wam pokazać innych kolesi koło cmentarza co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej teraz co nie no to okej no to co ten tego dzisiaj robimy Stefan co nie Stefciu co nie Stefciu no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam będzie co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej teraz co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie Stefciu co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie. Co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej niech ci będzie co nie Stefciu co nie no to okej.
No to dobra ten tego dzisiaj co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie Adrian co nie Adrianku no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy i oto co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej no to zróbmy my ten tego dzisiaj oto co mamy i oto co mamy co nie Adrian no to zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my to dzisiaj co nie Adrian no to okej. No to dobra ten tego teraz co nie no to okej niech wam tak to teraz co nie no to teraz czas wam jeszcze kogoś jeszcze pokazać na tym no tym cmentarzu. Co nie no to okej no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej niech wam tak to teraz będzie co nie no to zróbmy my teraz to co mamy co Nie no to okej, niech wam tak to teraz dobra, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie czas wam kogoś jeszcze pokazać, co nie no to okej, czas ich wam teraz wam pokazać, co nie no to okej, zróbmy my to, zróbmy co mamy, co nie no to okej. No to dobra, ten tego co nie Hubert, no to co my ten tego dzisiaj robimy Hubert oraz wy Pysio i Mandarynka, co my ten tego dzisiaj robimy, no mi to powiedzcie, co nie Hubert oraz Pysio i Mandarynko, co nie no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie Hubert oraz Pysio i Mandarynko, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, czas wam to teraz pokazać, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to niech wam będzie, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam będzie, co nie Alina oraz wy Pysio i Mandarynka, no to zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie Pysio i Mandarynka oraz ty Alino, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie moi podopieczni, co nie Hubert i Alina, wasza wysokość i świętobliwość, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie moi podopieczni, co nie no to okej, no to teraz chyba czas iść do sklepu monopolowego albo innego, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, moi kumple, co nie, moi podopieczni, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, Alina i Hubert oraz ty mandarynko, no to chodźmy my iść po to, co mamy do tego no monopolowego, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, moi podopieczni i ty mandarynko, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to, co mamy, co nie, moi podopieczni i ty mandarynko, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego, no to teraz ten tego, może teraz koniec ten tego no odcinka, co nie, no to teraz czas go zakończyć, co nie, a w następnym odcinku ja wam pokażę dalsze przygody tych no tych Elini i Huberta oraz Pysia i Mandarynki, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej. Niech wam tak to teraz ten tego, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam teraz będzie, no to teraz koniec odcinka, no to teraz papa, cześć, do następnego odcinka teraz, co nie, no to teraz papa, cześć, do następnego odcinka, no to pa. Pa, cześć, no to papa, no to elo elo elo.